Będzie zamknięta jedna nitka i się okaże, że trzeba rzeczywiście zamknąć ten most, a nie ma tutaj przejazdu zrobionego awaryjnej koncepcji, tak?
Tak.
I w ogóle tutaj umrzemy, polegniemy.
A jeśli on przez Sybiraków i tranzytem, tak jak kiedyś to było.
Aha, czyli nie będą tędy jeździć, tak?
Czyli
Nawet jeżeli wariant przejdzie z tym wiaduktem, tak? To też nie będą tędy jeździć, tak?
To i tak nie będą jeździli.
nie.
Dobra, rozumiem. Okej.
Cały ten ruch ciężki będzie przeniesiony przez miasto, tak?
A od kiedy taki zakaz będzie obowiązywał?
No, jak tylko zaczną się te prace tutaj.
Aha.
Dobra. Ze względu na tą trakcję kolejową, to też nie wiemy ile, na jakiej wysokości jest trakcja kolejowa, tak? A ciężarówki nieraz wożą powyżej tam 3 metrów jest, tak? Bo kontener normalna jest do 3, ale jak nie byłoby zakazu, to też się może tutaj ktoś wjechać, tak?
Aha. No czyli tędy to na pewno nie będą przejeżdżały, tak? Tak.
No.
Dopuściliśmy tylko ruch do 3,5 tony plus autobusy miejskie, tak?
Rozumiem, dobra.
Służby miejskie.
Nie daj Boże, całą trakcję zerwie i wtedy...
Ale można bramkę postawić, nie? Ograniczającą sprawnie.
No można.
Jest takie wyjście.
Tak, tak, tak.
No takie rzeczy się robi, nie?
Tylko, że...
Bo to jest tymczasowa sprawa.
Na pewno bylibyśmy
Ja wiem, ja wiem.
Zawsze gdzieś coś budują,
za tym, żeby jakiś tutaj
dróżnicy będą.
drożność była w ogóle tego przejazdu, tak?
Aha.
No właśnie, jak to ma z zaporami to będzie przejazd, na jakiej to
Żeby jak się...
Z zaporami, bo takie wymagania
zasadzie to ma z zaporami, a sterowanie zapór jak będzie się odbywało?
one będą dróżnicy i tu z kolejarzami jeszcze uściślimy właśnie ten temat.
A, no właśnie, no dlatego no, jak będziemy wiedzieli szczegóły, jak to będzie wyglądać, wtedy się wypowiemy na ten temat.
Po to oni też są, nie? Po to są oni też są. Czyli na przykład ja to widzę tak, no każda z tych